Witam Państwa na drugiej części konferencji. Witamy trenera Cracovii, witamy Szymona Gąsińskiego. Panie trenerze, poprosimy o kilka słów komentarza do meczu.
Dobry wieczór Państwu. Nie ulega wątpliwości, że na pewno dzisiaj nie są te nastroje, które mieliśmy tydzień temu. Zakładaliśmy sobie na pewno, że ten mecz będzie wyglądał trochę inaczej, chociaż nie mogę powiedzieć, żebym dzisiaj miał zarzut w stosunku do piłkarzy, że nie walczyli, się nie starali. Ale nie ulega wątpliwości, że mecz ułożył się dla Lecha bardzo dobrze w czwartej minucie, w 48 minucie. Strzela bramki, tylko trzeba szczerze powiedzieć, że jednak po naszych kardynalnych błędach, bo jeżeli tak łatwo tracimy bramki, to na pewno z taką drużyną jak Lech Poznań, drużyną, która technicznie bardzo dobrze potrafi grać w piłkę i wykorzystała doskonale te błędy, które nam się dzisiaj niestety zdarzyły. I tutaj tu mam naprawdę dużo pretensji ze względu do chłopaków, ze względu na to, że rozumiałbym, gdyby to była jakaś świetna akcja drużyny przeciwnej, ale nie akurat w wypadku takim, gdzie można lepiej wybić piłkę, gdzie można być trochę bardziej skoncentrowanym. To napędza drużynę przeciwną. To spowodowało właśnie, że straciliśmy te bramki. Bardzo szkoda na pewno, bo atmosfera po tym ostatnim meczu z Górnikiem została lekko podbudowana, było widać też, że drużyna wyglądała lepiej, chociaż muszę powiedzieć, że dzisiaj jakoś szczególnie po tej pierwszej bramce bardzo była zdeprymowana, zdenerwowana. Nie wiem, muszę sobie to naprawdę przeanalizować, dlaczego tak jest. Wszystkie drużyny z reguły wolą grać u siebie, wszystkie mecze, wszyscy robią punkty u siebie. My niestety dzisiaj ponieśliśmy piątą porażkę na tym stadionie. I czeka nas na pewno bardzo dużo pracy. Ja wierzę w ten zespół, ja wierzę w to, że ta dwutygodniowa przerwa, która teraz nas czeka, zostanie przez nas odpowiednio wykorzystana i będziemy nad tym pracowali, żeby ci chłopcy mieli więcej pewności siebie. A tej dzisiaj na pewno nie było tej, którą mieliśmy w Zabrzu i musimy do tego wrócić i to jak najszybciej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Poprosimy Szymona o komentarz.
Właściwie, no cóż, no, nie wypada z tego miejsca oceniać gry ani swojej, ani kolegów tym bardziej, także myślę, że trener dobrze to podsumował i faktycznie Ta porażka bardzo boli, szczególnie z perspektywy tego wygranego meczu z Górnikiem. Liczyliśmy tutaj na więcej zdecydowanie. Natomiast Lech pokazał nam miejsce w szyku i wykorzystał wszystkie, prawie wszystkie błędy, ale takich błędów nie powinniśmy popełniać, także. Ale ja nie będę się bawił oczywiście tutaj w analizowanie dogłębne, kto popełnia błędy, a kto nie. Jesteśmy całą drużyną wspólnie i wspólnie odpowiadamy za ten wynik, także mogę tylko przeprosić w imieniu zawodników, kibiców przede wszystkim, bo rozumiem ich zdegustowanie na pewno. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, poprosimy o pytania.
Andrzej Stanowski, Dziennik Polski. Panie trenerze, czy pan nie myślał po 30 minutach o zmianie Żytki, po czterech kardynalnych błędach? No, skończyło się, wiemy, jak się to skończyło.
Tak, to jest, wie pan, to tak z perspektywy na pewno teraz po tym meczu można tak powiedzieć, mi chodziły takie myśli. Wie pan, jeżeli w jakimś sensie, tak jak to spotkanie w Górniku, w Zabrzu, gdzie i Mateusz, i Kasanowicz, Żytko Kasanowicz, ten duet w sumie funkcjonował. I teraz liczyłem na to, że jednak ten Mateusz więcej będzie miał tej koncentracji i nie popełni tych błędów. No niestety skończyło się tak jak to się skończyło. Przy stanie 1-0 myśleliśmy bardziej o tym, o ofensywie, myślałem bardziej o tym, żeby wprowadzić jeszcze zawodników do przodu, spróbować zmienić wynik. W przerwie oczywiście zmieniliśmy trochę, porozmawialiśmy sobie, chciałem to przesunąć trochę do przodu i 48 minuta zostajemy na 2-0 i na pewno to już uspokoiło Lecha, który kontrolował często swoje akcje, nie wybijał, grali dobrze piłką i tutaj mieliśmy na pewno z tym problem. Chociaż tak jak powiedziałem, na pewno nie mogę tutaj drużynie powiedzieć tego, że nie walczyła. Chłopacy zostawili na pewno dużo zdrowia, nie zostali nagrodzeni jakimś pozytywnym wynikiem i tutaj na pewno nie można się cieszyć.
Po tych dwóch meczach, gdzie pan bardziej widzi, bo tak trwa dyskusja wokół Saidiego, Saidi Kalon. Bo ten mecz pokazał, że Saidi rzeczywiście nieźle asystuje, miał kilka dobrych podań, ale on od tego, brakuje jednak, ma jednak więcej pola, jak jest gra na skrzydle, ma więcej pola, prawda, manewru i łatwiej mu wtedy wejść w to pole karne, prawda.
Wiemy, że Saidi na tej pozycji może grać i w środku, i może grać na lewej stronie. Oczywiście my z racji tego, że mecz tydzień temu wygraliśmy, parę zmian zrobiliśmy, chyba to jest logiczna konsekwencja, że staraliśmy się <clears throat> tym składem grać dalej. Ja bym nie powiedział, Saidi zagrał dobre spotkanie dzisiaj, napędzał nasze ataki. Mi brakowało w pierwszej połówce szczególnie więcej ruchu ze strony Van der Biezena. I tutaj był jakiś taki dzisiaj apatyczny, nie miał tej dynamiki, którą miał tydzień temu. Nie mieliśmy też możliwości zagrania do niego piłki, przytrzymania jej i gdzieś podejścia na połowę przeciwnika. I te akcje były trochę rwane, chociaż tak jak przed bramką właściwie my mieliśmy więcej z gry, gdzie w sumie dwie ładne akcje właśnie Saidiego nie zostały zakończone ostatnim podaniem i nie zostały zakończone jakimś celnym strzałem.
No i później ta nieszczęśliwa sytuacja. Gdzie ja go widzę? No, jedno jest pewne, że przez najbliższe 10 dni nie będę go widział, bo wyjeżdża na reprezentację. Czyli to też trochę nam komplikuje sytuację. Musimy grać dzisiaj tym, co mamy. Wiemy, że jeszcze jest jeden zawodnik, który też na pewno by nam pomógł, Suworow, ale niestety wiemy, jaka jest jego sytuacja. Co będzie? Zobaczymy. Mamy przed sobą 10 dni pracy, wyjeżdżamy na zgrupowanie. Będziemy tam trochę też nad pewnymi rzeczami pracowali. I mam nadzieję, że już w następnym spotkaniu będzie to wyglądało lepiej. Czy będą zmiany? Dzisiaj nie chciałbym na ten temat się wypowiadać.
Rafał Nowak.
Powoli tam, powoli, powoli.
Łukasz Mątarski, Radio SK. Gdzie Cracovia ma większy problem teraz po tych dwóch meczach? W defensywie czy w ofensywie?
Tak się z meczu na mecz zmienia, nie? Można było powiedzieć, że właściwie po meczu z Górnikiem ustabilizowała się defensywa. Dzisiaj można powiedzieć, że właściwie jest znowu odwrotnie i mamy taką straszną amplitudę nastrojów, mamy straszną amplitudę też naszych takich różnych przeczuć i na pewno nie jest to fajne, bo znowu przyjdzie tydzień, gdzie teraz będziemy się skoncentrować na grze obronnej, która wydawała się, że właściwie zaczęła funkcjonować. Jak się przegrywa taki <laughs> mecz, gdzie dostaje się 3 bramki, a nie strzela się żadnej, no to możemy powiedzieć, że w obie strony gdzieś coś nie funkcjonowało. Nie? Ale
Stąd to pytanie.
no, <laughs> i mówię, musimy we wszystkich naszych formacjach grać po prostu lepiej.
Pierwsze pytanie od Rafała.
Rafał Nowak, Terazpasy.pl. Panie trenerze, wracając do wątku związanego z linią defensywy. Wspominał pan po Zabrzu, że jest pan wyznawcą takiej doktryny, że zwycięskiego składu się nie zmienia. Na ile przez ten czas od meczu w Zabrzu przestał pan tak naprawdę analizować zestawienie bloku defensywnego, bo on wyszedł taki sam i czy to jest naprawdę najlepsza czwórka obrońców, to jest pana wybór w pełni świadomy. No i drugie pytanie, czy Łukasz Nawotczyński poza 18. meczową to jest wynik urazu, czy to jest pana decyzja, że ten zawodnik nie byłby w stanie pomóc?
Nie, nie. Nawotczyński jest zawodnikiem przygotowanym, znaczy krótko z nami trenował i pojechał z młodą ekstraklasą. To nie jest tak, że ja Łukasza nie widzę po prostu na dzień dzisiejszy. On na początku ubiegłego, znaczy jak przyszedłem, to nie był na treningu, bo był razem z Krzyśkiem Nykielem, byli kontuzjowanymi zawodnikami i oni doszli trochę później i dlatego też decyzja moja była taka, że chciałem, żeby zagrał 90 minut w meczu młodej ekstraklasy po tej swojej chorobie. I wiadomo, że tak jak powiedziałem, no, tak jak tu pan powiedział, że zwycięskiego składu się nie zmienia.
Nie, ja cytowałem pana.
Tak, no ale to się zgadza.
I czy przez ten tydzień analizował pan zestawienie tego bloku całej czwórki defensywnej?
Ja postawiłem na stabilizację. Po prostu postanowiłem tak, że ta drużyna, jeżeli coś funkcjonowało, to po co zmieniać?
Tu pytanie od
Panie trenerze, zawodnicy Cracovii, nie tylko zawodnik oznaczony numerem 5, aczkolwiek inni również mieli kłopot, ślizgali się na boisku, czego nie było widać wśród zawodników Lecha. W przerwie zauważyłem, że część zawodników wzięła inne buty z dłuższymi kołkami. Czy nie jest tak, że zawodnicy wchodząc na rozbieganie powinni mieć tą świadomość, że jak jest ślisko, mokro, to może warto wybrać od razu takie buty, no bo to jest i Kalon wychodząc w sytuacji sam na sam w pierwszej połowie.
Też się poślizgnął.
I dokładnie, i Saidi, więc generalnie być może byłoby do przerwy 2-1 dla Cracovii, gdyby choćby nie taki detal jak buty.
Ja panu powiem tak, że jeżeli my tutaj w tym tygodniu trenowaliśmy raz na tym boisku i dzisiaj też na nim byliśmy i zawodnik ubiera takie buty, które mu gdzieś tam pasują i się ślizga, co ja mogę na ten temat powiedzieć? No nie będę każdemu przed meczem sprawdzał, jakie ma buty. Mam nadzieję, że mam do czynienia z profesjonalistami, którzy wiedzą, jakie obuwie mają ubrać. Ale myślę, że to nie tylko nasi zawodnicy, ale też zawodnicy Lecha się ślizgali, tylko nie było takich konsekwencji akurat jak w naszej sytuacji.
To może inaczej, panie trenerze, bo chyba te poślizgi wynikały może nie tyle z doboru butów, co pytanie brzmi tak, czy wy byliście poinformowani, że po rozgrzewce murawa była zraszana dodatkowo?
Tak, byliśmy.
Byliście informowani, tak? Dziękuję.
Staszek.
Trener Bakero, Stanisław Malec, Terazpasy.pl. Trener Bakero powiedział przed chwilą, że gdy drużyna przegrywa, to wydaje się, że wszystko jest złe i nie ma rzeczy, za którą można pochwalić. Natomiast stwierdził, że Cracovia wiele rzeczy wykonywała dobrze. Czy z pana obserwacji?
A mówił, które?
No nie mówił, no właśnie ja bym chciał od pana usłyszeć.
Jeżeli nie wyjadą, to się może jeszcze go spyta, jaką miał opinię na temat tego meczu. Albo do niego zadzwonię. No. Na pewno, tak jak powiedziałem, ten mecz się dobrze ułożył dla Lecha już na samym początku. Pierwszej, drugiej połówki strzelili bramkę. Wiadomo, że to jest drużyna o dobrych umiejętnościach technicznych. My staraliśmy się cały czas prowadzić tempo, to co drużyna Lecha też prowadziła. Był to według mnie interesujące spotkanie. Wynik na pewno nie jest to, co by nas cieszył. No niestety tak jest w piłce, wygrywa ten, co strzela bramki.
Czy są jeszcze pytania? Jeżeli nie, dziękuję bardzo trenerze, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Szymek.